Gość poranka.
W Radiu Głos dzisiaj po raz kolejny gościmy psychoterapeutkę uzależnień panią Katarzynę Arczewską. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam ponownie.
W poprzedniej części rozmawialiśmy między innymi o, o tym, że z uzależnień się nie wychodzi. To jest choroba, tak jak inne przewlekłe choroby, choroba na całe życie. Pomagacie jednak takim osobom rzeczywiście te, te, te różne momenty w tym ży- w życiu przetrwać, z kryzysów, tak jak to tylko możliwe, pewnie wyjść, wychodzić, a kiedy już ta osoba wychodzi, dalej towarzyszycie tym osobom. Dzisiaj, a propos towarzyszenia, to może tutaj na tym się chwilkę zatrzymajmy. Kiedy także w rodzinie ktoś próbuje nam z uzależnieniem pomóc, uwrażliwić nas na pewien problem, z którym być może, który nam być może doskwiera. Rodzina chce nam pomóc, rodzina, która nas kocha, chce dla nas dobrze, ale czasem okazuje się, że najlepszą pomocą byłoby po prostu, gdyby nic nie, ro- nie robić.
Nie robić. E, dokładnie i w książce Dno to początek jest taki, tak, której jestem autorką, jest taki fragment, który brzmi bardzo kontrowersyjnie i zaskakująco dla ludzi, którzy czytają, że niepomaganie jest pomaganiem.
Której jest pani autorką, tak? Dno to początek.
I tu, jeśli chodzi o uzależnienie, to jest taka choroba, którą zupełnie inaczej się pomaga niż w innych chorobach. Dlatego, że tutaj to pomaganie polega na tym, że taka osoba uzależniona powinna ponieść konsekwencje swojego uzależnienia. Mówiąc potocznie, rodziny nie powinny sprzątać po niej, w cudzysłowie, załatwiać różnych spraw, usprawiedliwiać, tłumaczyć, tylko właśnie nazywać rzeczy po imieniu, a rodziny też są stygmatyzowane tam, gdzie jest to uzależnienie. Często ci współmałżonkowie, partnerzy, rodzice, dzieci wstydzą się tego, że ktoś z bliskich osób jest uzależniony. I to niestety robi tak zwaną krecią robotę, bo często te osoby nieświadomie, pomagając w taki klasyczny sposób, powodują czy przyczyniają się do rozwoju tego uzależnienia, do trwania w tym uzależnieniu, a nie do wyjścia z niego, do, do podjęcia tego leczenia, bo jeżeli ta osoba uzależniona nie ponosi tych konsekwencji, jakby wszystko w domu dookoła jakby dobrze się dzieje. Jest tłumaczenie w pracy, są załatwiane zwolnienia lekarskie i taka osoba nie ponosi tych konsekwencji, to ma poczucie, że przecież ten alkohol czy te substancje, to uzależnienie, nic takiego złego się nie dzieje, tak? Ja chodzę do pracy, ja wykonuję swoje obowiązki, a że to wszystko się dzieje dzięki pomocy kogoś, to te osoby uzależnione tego nie widzą. Więc my też, ja też w poradni nie tylko pracuję z osobami uzależnionymi, ale współuzależnionymi i tak zwanymi dzieci D D A, czyli osoby dorosłe, które wychowały się w rodzinie z problemem uzależnienia, z chorobą.
I, uczy, i jakby i te osoby też nabywają tej wiedzy, co to jest uzależnienie, jak są uwikłani w, tą, w to uzależnienie i jak stawiać te granice. Tu pan w tym swoim wstępie teraz powiedział o tym towarzyszeniu i myślę, że to jest bardzo dobre słowo, które bardzo adekwatnie odnosi się do tego, jak terapia wygląda. Terapeuta towarzyszy pacjentowi. Ja jemu nie radzę, ja go nie oceniam, ja mu nie mówię, co on ma robić. Ja mówię, jakie są możliwości i wybory, a co on zrobi i jaką decyzję podejmie, to jest jego. Omawiamy, jakie tego mogą być konsekwencje, dlaczego tak, a nie inaczej. I właśnie w terapii chodzi o to, że terapeuta towarzyszy z taką empatią, wrażliwością, ale też dyrektywnie, czyli mówiąc, nazywam rzeczy po imieniu, tak? Ja nie będę mówić, że to, że dzisiaj pan się trzęsie, to wie pan, to jest efekt grypy i może rodzina to by kupiła, a ja powiem nie, to pan najprawdopodobniej wczoraj pił, czy przedwczoraj i to jest efekt odstawienia tego alkoholu, tak? To, że dzisiaj pan jest w takim, a nie innym stanie, to jest efekt picia, a nie um, jakichś innych wytłumaczeń i tak dalej.
Pyłków w powietrzu.
Dokładnie. E, więc no, konfrontuję, co nie jest przyjemne, ale co jest niezbędne. I, i myślę, że to jest bardzo też takie fajne chyba tu podsumowanie, że e, towarzyszyć, e, nie wyręczać, czyli wspierać, ale nie wyręczać, e, rozumieć, ale nie akceptować tego, co ta osoba robi.
Mhm. A jak dzisiaj jest z, z postrzeganiem w społeczeństwie problemu uzależnień? Czy temat jest w mediach także, czy w społeczeństwie, tak jak wspomniałem, aktywny, jest aktualny, czy uzależnienia są tematem tabu dzisiaj jeszcze?
Nie jest, nie są już tematem tabu.
Bo były.
Niektó- były przez, było też stygmatyzowanie, jeśli chodzi o uzależnienie od alkoholu i to jest jak gdyby gdzieś od wielu, wielu lat jakby jest w społeczeństwie gdzieś ten temat. Jeśli chodzi o narkotyki, hazard, zakupoholizm, lekomania, seksoholizm, to są, to są bardziej tematy tabu. Ale jeśli chodzi o samo jakby rozumienie czy rozmawianie o uzależnieniu, to tego jest znacznie więcej. Ja taką ostatnio mam refleksję, trochę byłam w domu i gdzieś nieraz rano leci telewizja włączona i leci Dzień Dobry T V N albo Pytanie na śniadanie, takie ranne telewizje. I ku mojemu zaskoczeniu e, bardzo dobrze, nie wiem z czego to wynika, ale dosyć często ostatnio były takie krótkie rozmowy, były zapraszani terapeuci, psycholodzy i było rozmawianie o uzależnieniach. Znaczy się, myślę, że to wynika z tego, co, co też się dzieje w społeczeństwie i na ile dzisiaj media docierają do różnych wypadków, samobójstw, okaleczeń, no bo właściwie chyba nie ma tygodnia, gdzie by coś się takiego traumatycznego, tragicznego nie wydarzyło, że młodzież, dzieci popełniają samobójstwa, hejt w szkole i właśnie często towarzyszy też temu uzależnienie, bądź bardzo ryzykowne takie zachowania, gdzie ta młodzież bardzo tak Zachłannie, bym powiedziała, próbuje różnych specyfików z racji braku akceptacji w środowisku, w związku z taką chęcią przypodobania się rówieśnikom, takiej właśnie dominacji gdzieś, wejście w jakąś grupę społeczną, więc jest tego coraz więcej na całe szczęście i też dosyć dużo ludzi się zgłasza po tą pomoc. Zgłaszają się też osoby coraz młodsze. Z jednej strony to jest przerażające, bo to pokazuje, jak szybko ta inicjacja alkoholowa, narkotykowa ma miejsce. Dopalaczy, różnych, coś, co jest legalne niestety, czyli środki energety- energetyzujące, czyli i to jest legalnie, a tam jest też przecież, są też te środki, które powodują substancje, które powodują jakby zmianę świadomości, tak? I jak taka osoba wypije ich kilka, to też jest odurzona. I wydawałoby się, że tu się tak nic nie dzieje, a już jest potrzeba tej stymulacji właśnie jakąś substancją z zewnątrz. Więc młodzież, młodzi ludzie, którzy trafiają na leczenie, to są osoby, które bardzo intensywnie zażywają i eksperymentują naprawdę z różnymi środkami psychoaktywnymi, gdzie te konsekwencje zdrowotne są bardzo dotkliwe, ale to jest tak, no, jakby takie mm, budujące, że one się zgłaszają, tak? Więc jakby ta świadomość jest coraz większa, ludzie coraz, jakby ta zmiana myślenia na temat uzależnień też się zmienia, trochę zaczyna być mniej tej stygmatyzacji, bo właśnie to jest też ciekawe, że ludzie się dziwią, jak ktoś może nie pić, tak, na uroczystości, jest postrzegany no, jako jakiś odmieniec i tak dalej, a nie, a nie, że, a nie te osoby pijące, tak? Jest raczej stygmatyzacja tych niepijących, a jest wsparcie tych pijących, no zupełnie na odwrót, dokładnie.
Wszystko na opak.
Nie?
Mhm.
W książce Dno to początek jest trzech recenzentów i pomimo, że pracuję tyle lat w tym już zawodzie, to jakoś nigdy nie analizowałam i się nie zastanawiałam nad takim hasłem, które jest na uroczystościach, do dna. Nie jest podnoszony kieliszek, lampka i, i pada hasło, no to pijmy do dna. I to też bardzo rezonuje z tą moją książką, bo ludzie podnoszą ten toast z radością, z zadowoleniem, z takim um, entuzjazmem, z dumą dokładnie, jakby no kompletnie nie zastanawiając się, że ten każdy kieliszek no przychyla, e, przybliża ich do tego dna, ale, ale do zupełnie innego.
Tak, z dumą.
E, więc ja bardzo zachęcam Państwa do e, zakupu tej książki, e, do m, przyjrzenia się, e, do takiego zgłębienia tej literatury, e, bo recenzje też są e, taką częścią tej książki. One jakby dalej te, w tych recenzjach jest pokazane, na czym to uzależnienie polega.
I to jest książka nie tylko dla osoby uzależnionej, ale także dla całego środowiska, dla rodziny, dla, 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 dla krewnych.
Tak, tak, dokładnie.
A co pani daje taką największą, największą satysfakcję w, pa-, w pani pracy? Czy właśnie to, o czym pa-, pani sama też mówi, o tym, że ktoś się zgłosi, o tym, że ktoś chce dać sobie pomóc?
Mhm. Mhm. E, tak. E, to, że ci oso- te osoby chcą tej pomocy, że chcą tej zmiany, no to kiedy ten pacjent jakby uczestniczy w tym leczeniu, jest otwarty, jest gotowy, jest ufny, to kiedy dokonuje tak wielu zmian, to jest takie budujące, kiedy te osoby poznają swoje możliwości, naprawdę są w stanie bardzo dużo osiągnąć i, i realizują swoje pasje, swoje zainteresowania, rozwój taki zawodowy, więc to jest bardzo budujące. My w szpitalu mamy tak zwane zjazdy absolwentów, na które przyjeżdżają osoby, które ukończyły nasz oddział i to jest taka bardzo duża dawka energetyczna dla mnie, kiedy no, widzę ten rozwój tego pacjenta, tak? Tą jego zmianę myślenia, postrzegania, radzenia sobie, ale też się dzielą, jak było trudno i że to trzeźwienie nie jest łatwe, ale jak wiele mogę zyskać, tak? Więc dla mnie każdy pacjent to jest nowa historia, to jest, to jest jakby nowy człowiek, który po prostu wymaga pomocy, zrozumienia i naprawdę za każdym uzależnieniem są dramaty i ci ludzie nigdy nie dostali wsparcia, zrozumienia, takiego pokierowania, zobaczenia, co można, jak można i że można w ogóle. Więc to są te dodatnie wartości tej pracy.
Jakim przesłaniem, jeśli jest takie może jedno, którym możemy zakończyć tę rozmowę, chciałaby pani takie przesłanie skierować do tych, którzy nas oglądają i słuchają, a także do tych, którzy być może wahają się, czy, czy z takiej terapii nie skorzystać?
Że uzależnienie to nie jest wyrok, że uzależnienie to, to, to nie jest, <laughs> mówiąc tak kolokwialnie, koniec świata, że z tego można jakby zmienić swoją jakość życia. Nie można z tego wyjść, czyli pozbyć się tej choroby, ale naprawdę można całkiem fajnie, dobrze funkcjonować i żeby nie bać się tej terapii. Osoby, które kończą, no jest takie przysłowie Polak mądry po szkodzie i tutaj też to bardzo jest bar- słyszalne, że ci ludzie bardzo często żałują, że tak późno, ale z drugiej strony się cieszą to, co jeszcze jest przed nimi, że już się nie cofnie czasu, ale jeszcze mogę wiele zdziałać i, i nie bać się tej, tej terapii, nie bać się tego leczenia i tak no jakby zaufać terapeutom, grupie ludzi, ludzi, którzy już trzeźwieją, którzy są w tym procesie, bo zmiana jest możliwa w każdym momencie.
Katarzyna Arczewska, psychoterapeutka uzależnień, autorka książki Dno to początek, do której lektury serdecznie zachęcamy, swoiste kompendium wiedzy o uzależnieniach. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeszcze tylko nakreślę, że książkę można zakupić przez moją stronę internetową w w w kropka katarzyna arczewska kropka p l Tam jest opis książki, więc zachęcam Państwa do strony i poprzez tą stronę można zakupić książkę. Dziękuję bardzo. Odsyłam do lektury.
Dziękujemy.